Wiecie, co to jest, moi drodzy? To jest zdjęcie przedstawiające Paradę Równości. Według Kucerii to zdjęcie to jest po prostu straszne zdjęcie, moi drodzy. Dlaczego? No bo dzieci patrzą na roznegliżowanych facetów, patrzą w ogóle, co oni tam robią, to jest wciskana ideologia, jak to można, no normalnie jak można. Według korwinistów takich rzeczy nie powinno być, ponieważ demoralizują, no i są straszne, bo w ogóle fuj, jak może facet z gołym dupskiem latać po ulicy. A to z kolei jest roznegliżowany, o przepraszam, w samej bieliźnie, która ma imitować roznegliżowanie, poseł Sośnierz, który sobie biega po Katowicach. I to jest wszystko już normalne według korwinistów, to jest jak najbardziej poprawne, ponieważ w słusznej sprawie, właściwa ideologia i tutaj już poseł Sośnierz nikogo nie gorszy. W obu przypadkach widzimy facetów w samej bieliźnie, no i jeden kadr, o przepraszam, na pierwszym kadrze widzimy półnagich facetów, ponieważ oni założyli spodnie, tymczasem Sośnierz łazi sobie w samych majtach. No to jeszcze raz, na jednym kadrze widzimy gości półnagich, właśnie w spodniach z gołą klatą i to jest już fe, to już jest niewłaściwe, to już jest gorszące, ale facet w samych gaciach, które imitują kutasa, to już jest spoko. Zapraszam was do magicznego świata incydentu kałowego posła Sośnierza, który wybił już właściwie wyższy poziom. Pamiętacie, moi drodzy, dramę, którą wywołał Koroluk, między innymi wabiąc niejako posła Sośnierza swoim materiałem na jego temat, gdzie Sośnierz pojawił się i próbował z nim dyskutować oraz został zgaszony? Pamiętacie, jak opisywałem, że poseł Sośnierz od tego czasu zaczął dziwnie uaktywniać się na wszelkich możliwych obradach związanych z prawami zwierząt? Pamiętacie, że Sośnierz miał przyjemność rzucać sobie jakieś śmieszne, prześmieszne materiały na Instagrama, gdzie mówił, że zwierzęta mają prawo tylko być smaczne. No to właśnie mamy tego ujście. Widzieliście tego ujście. To już jest po prostu apogeum. I tutaj pragnę pogratulować naprawdę Korolukowi, ponieważ ja w życiu bym się nie spodziewał, że taki ból dupy może wymóc się z powodu właśnie jednego materiału. Ale lepsze jak do tego doszło, co się stało. Otóż musimy się cofnąć do pewnego filmiku, który no tutaj pozwolę sobie pominąć. Dam link do tego filmiku, ale nie chcę go pokazywać całego, żeby mi YouTube nie zdjął filmu. Powinien być w opisie, jak nie ma, no to napiszcie, dajcie znać, że się nie wyświetla czy coś tam. Otóż na materiale widzimy Sośnierza oraz trzech kuców, przy czym jeden kuc to jest bardzo, bardzo podstarzały. Ci goście właśnie mają jakieś tam kartony, gdzie jeden ma przekreślony ekoterroryzm, drugi ma prawa zwierząt, zwierzęta mają prawo być smaczne.
Oraz globalne ocieplenie, globalny przekręt. Sośnierz coś tam próbuje mówić, tylko no niestety, ale ten głośniczek, który sobie załatwił, to jest taki pierdziszek, można go przyrównać do jakiegoś, nie wiem, pierwszego lepszego głośnika na jakimkolwiek post-PRL-owskim dworcu, czyli praktycznie on niby coś tam mówi, ale coś tam mówi, ale za bardzo nie słychać, ponieważ no pierdzi, tak mówi sobie, żeby sobie mówić. Ogólnie z pierdolenia, no to niestety, ale Sośnierz zaczyna pierdolić bzdury, że ogólnie to zwierzęta nie czują bólu, ponieważ nie mieszka w nich żaden wewnętrzny obserwator, który mógłby ten ból zarejestrować. Wiecie, tak sprawdziłem sobie na Wikipedii, ponieważ coś mi nie pasowało, no i okazuje się, że jednak ssaki mają jedne z najbardziej rozwiniętych układów nerwowych. Między innymi układ nerwowy odpowiada za rejestrację czucia oraz bólu. A jeśli chodzi o liczbę neuronów, no to tak się składa, że grindwal długopłetwy ma dwukrotną ilość neuronów w stosunku do człowieka, czyli co, jakiś tam wieloryb jest bardziej ludzki od człowieka, ponieważ rejestruje ból, tak? Dobromisiu, no to na to wychodzi, że człowiek nie powinien mieć żadnych praw, powinny być prawa Grindwalom nadane, ponieważ w stosunku do Grindwala, no to człowiek nie ma żadnych rejestratorów bólu, nie ma żadnego takiego operatora, który by zarejestrował ból, taki jaki czuje Grindwal. Tak więc gratuluję, to co teraz widzicie to jest właśnie no, nowy człowiek, to znaczy no, nowy, jakby to powiedzieć, gatunek z prawami, ponieważ my z punktu jego widzenia nie czujemy bólu. Poza tym, Dobromisiu, czy ja dobrze zrozumiałem, czy to oznacza wręcz, że maltretowanie zwierząt, o przepraszam, nic nie czujących maszyn, ponieważ, jak to powiedziałeś, nie mieszka w nich żaden wewnętrzny obserwator, który mógłby ten ból odczuwać, zwierzęta to tylko maszyny, tak samo jak komputer zdolny do prowadzenia pewnych obserwacji, ale bezduszne. Nikogo tam w środku nie ma w zwierzęciu i nie musimy się tym naprawdę przejmować. Czyli co? Czyli nic nie czujących maszyn można maltretować te wszystkie maszyny, tak? Można się nad nimi znęcać, można je gwałcić, można robić różne cuda, no bo przecież to jest nic tylko. Moi drodzy, ja naprawdę nie wiem, jak można uprawiać takie antynaukowe brednie. A najgorsze, że Dobromiś mówi to nie dlatego, że faktycznie ma jakieś tam konkretne przeświadczenie o tym, tylko dlatego, że usłyszał od Koroluka zupełnie inne zdanie. Wobec tego ucieka w kompletnie inną skrajność, żeby pokazać, jaki on jest edgy i zajebisty. Ale jeśli myśleliście, że właśnie zakończy się na antynaukowych bredniach, które będą pierdzielone jako rzeczy całkowicie na serio prowadzone, tylko i wyłącznie dlatego, że bo tak, no to mam dla was kurwa niespodziankę.
Dobromiś czepił się jakiegoś tekstu kampanii, która kiedyś była wśród gwiazd, że wolę chodzić nago niż w futrze i stwierdził, że on to przetestuje, przeprowadzi eksperyment naukowy. Wobec czego rozebrał się do samych gaci, przy czym zaznaczam, te gacie wyglądały tak, jakby on był w kolorze cielistym były oraz miały imitację męskich narządów rozrodczych, czyli innymi słowy sugerowały, że on jest całkowicie nago. Przeparadował wzdłuż ulicy w takim negliżu, no i stwierdził, że jednak to mu jest w sumie zimno i poczeka sobie na futro. Czekał na rzeczone futro jakąś minutę, przy czym szczerze mówiąc zastanawia mnie to, czemu to nie było jakoś, nie wiem, dograne, czemu od razu nie było przygotowane to futro, jak chciał zrobić rzeczywiście z siebie pajaca. Dla mnie, ja tego w ogóle nie rozumiem, czemu ten facet łaził po samym centrum miasta z gołą dupą. O ile przyniósł gołą, bo miał gacie. Miał gacie imitujące gołą dupę, to znaczy gołego kutasa. Po czym wreszcie po czasie przyniesiono mu jakiś tam płaszcz futrzany, a on stwierdził, że nie, no w sumie to jest jednak cieplej w tym futrze, wobec tego eksperyment się powiódł, że jednak lepiej chodzić w futrze. I ta cała szopka miała przekonać ludzi do tego, że on ma rację, rozumiecie? Ja teraz mógłbym w sumie to podsumować, że cały ten performance był po prostu niepoważnym kabaretem, który co najmniej nie przystoi posłowi, a tym bardziej nie przystoi staremu chłopowi lat 42. Ale oczywiście mówimy tutaj o Konfederacji, wobec tego no szkoda gadać, szkoda szczępić ryja. Jedyny plus jest taki, że cała ta świta Sośnierza dosłownie się uśmiechała, kisnęła w niektórych momentach. Widać było, że ona widzi, że to są jakieś jaja, widzi, że to jest niepoważne. Przynajmniej taki plus jest, że kuce nawet zauważają, że to jest niepoważne. Oczywiście sam Sośnierz z śmiertelną powagą kontynuował tą szopkę. Wiecie, jakbym był złośliwy, to bym powiedział, że to nie jest pierwszy raz, kiedy Sośnierz publicznie zdejmuje ubranie, ale no wtedy to było tak troszkę cieplej i to było parę ładnych lat temu. Zwróćmy jednak uwagę na to, że niestety dalej są kuce betonowe, które z klapkami na oczy bronią swoich idoli i twierdzą, że to jest, <laughs> bo to jest obnażenie myślenia lewactwa. Nie, kucu, to jest wygłoszenie antynaukowych bredni, rozebranie się praktycznie do rosołu i zapierdalanie sobie pośrodku miasta, ośmieszając tylko i wyłącznie swoje ideały, które się reprezentuje. Zwyczajni przechodnie jakoś nie bili mu brawo, ba, nawet same kucyki, cała ta jego świta, która tam była, to robiła śmieszki, heheszki, nawet nie udawała, że to jest na serio, że to jest poważne.
Tymczasem oczywiście korwiniści zaklinają rzeczywistość. A argumentacja jest zawsze taka sama. Ale kogo obchodzą zwierzęta? Najważniejsza jest gospodarka. To jest łudząco podobne do tego, co mówili konfederaci 200 lat temu, czyli konfederaci z USA, którzy oddzielili się od Unii, ponieważ też twierdzili, że Afroamerykanie to tam w sumie no niby może są ważni, ale najważniejsza to jest gospodarka, a że oni zapierdalają na tych plantacjach, no to niech zapierdalają, bo jest najważniejsza gospodarka. Żeby było śmieszniej, była też podobna wymiana zdań. Ludzi mających podobne poglądy gospodarcze. Żeby nie zakończyć tego materiału monologiem stonogi, to powiem wam tylko tyle na sam koniec, kuce, że jeśli twój system zakłada wyzysk, żeby mieć w ogóle jakikolwiek profit z niego, no to raczej twój system jest chujowy. Lepszy, ale przecież nie polega kapitalizm na wyzysku. Cóż, jeśli od ponad 200 lat narracja jedna, jedyna, która się pojawia po tamtej stronie, to to, że no, to właściwie jest surowiec, one nie mają duszy, one nie mają jakiegoś bólu, nawet nie czują bólu, nie mają prawa czuć bólu, nie mają prawa jakkolwiek reagować na ten ból, są po prostu surowcem, no to chyba jednak opiera się to na wyzysku. I zwłaszcza po takim gardłowaniu się pseudoprawicy odnoszę wrażenie, że dokładnie tak samo widzą zwyczajnego pracownika, który nie jest jakimś tam prezesem firmy zatrudniającej 1000 osób, tylko zwyczajnym Kowalskim, który chodzi do roboty na co dzień. Że to też jest tylko surowiec, który można wycyckać, który można wyzyskać, że on nawet nie czuje tego bólu, on nawet nie czuje, on chyba ma duszę, nie wiem, raczej chyba nie. W sumie jak nie fapie do Janusza Korwinusza, to na pewno nie. A poprzez takie zachowania dajecie wszystkie możliwe narzędzia dostępne do tego, żeby ludzie właśnie tak to odbierali. Macie za nic zwierzęta, macie za nic naukę, macie za nic ludzi, którzy próbują z wami dyskutować, macie za nic tym bardziej ludzi o innych poglądach, nie wspominając nawet o jakimkolwiek innym człowieku. Jedyne, co się liczy, to jest wasza wielka, goła dupa.